Witam, pokażę Wam dzisiaj nowość, nowość, nowość. To są Num Nomsy z serii trzeciej. Tak wygląda jedno z opakowań, bo to jest, słuchajcie, seria świecąca. I ma fioletowe opakowania, jogurtowe, tak jak w poprzedniej, ale takich opakowań nie było. Proszę, proszę. A w środku, tada, jest mały świecący stworek, który, zobaczcie, tak zmienia kolor z żółtego na jakiś taki różowaty. Pięknie pachną, jak zawsze wszystkie. Oczywiście jest cała seria do kolekcjonowania. Ja będę, słuchajcie, polować. Tu jest taki Num Noms Rainbow Pop się nazywa. Jest cały piękny tęczowy. O, tutaj się znajduje, ale jest dużo pysznych, przepysznych i donatów, i wegetariańskie są, i jakieś takie owocowe. No, cały szał, są naprawdę śliczniutkie, a te świecące i brokatowe są też superaśne. No to co? Zobaczymy, co w jogurciku. To już otworzyłam, bo słuchajcie, a nie, to nie otwarte. To otworzyłam, bo nie wytrzymałam już, sorry, ale nie wytrzymałam, już Wam wszystko pokazuję, co i jak. No i tutaj mamy taką piękną, kremową, donatową maleństwo takie numnomsowe, a tutaj mały błyszczyk i w tej serii błyszczyki na bajerze, bo są dwukolorowe. Jak tam pachną? Czadersko pachną. Zamykane, eleganckie, hop siup, proszę, proszę. Tego nie otworzyłam, więc muszę się do tego dobrać, więc nie wiem, coś jest niespodziankowego. O, jeszcze jest, oczywiście jest cała książeczka z całą kolekcją, no i tu jest zamknięty, szczelny i oczywiście nie wiadomo, co tam jest w środku, więc otwieram. Zobaczę. O, ale śliczna. No słodziak, słodziak, słodziak i słodziak jest czym? Jest błyszczykiem też dwukolorowym. Już się do niego dobieram. Zobaczę, o, mam nożyczki, będzie mi troszeczkę łatwiej. Już. Mamy taki żółty. Ale ślicznie. I tu jest błyszczyk. O, taki różowo-żółty. Też super raśnie, muszę powąchać. Elegancja Francja. No i będą jeszcze oczywiście takie zestawy troszkę większe. Winogrona, brzoskwinia, lody, arbuzowy. No i mamy taki słoiczek i łyżeczkę do nakładania takich lodowych pyszności. Otwieram ten zestaw.
Nawet łatwo się otwiera. Wiecie, jak to z tymi zabawkami, nie zawsze jest. Ops. Coś tutaj w środku. A, tu mamy w środku ściągawkę. A tutaj mamy tak. Jedna malutka dwukolorowa księżniczka. A tutaj ma wzmocnienie. O, ta jest śliczna, prawie jak ta rainbow. Ale słodziak, śliczna jest. O, i ta taka przezroczysta, galaretkowata. No, zobaczcie, jak wygląda. No i mam też łyżkę elegancką do nakładania lodów. No i słuchajcie, arbuzowe. O, ale hałasu robię, przepraszam. Arbuzowy stempelek, nie błyszczyk tym razem. Więc miłośnikom arbuza polecam zaznaczanie swojej obecności takim też oto arbuzowym stempelkiem. No, ops. O, i mamy arbuza i już tutaj Wam stempluję wszystko. O, zobaczcie, jak tam stempelek. O, może tak będzie lepiej widać jeszcze, czekajcie. Ops. Proszę bardzo. Podpisane, podstemplowane. Num Nomsy są. Zielony arbuz jest. No i tak zapowiedź kolekcji, która będzie wielka i już niedługo pobawimy się w wielkie otwieranie i wąchanie, i rozpoznawanie wszystkich tych niesamowitych zapachów, ale też podziwianie bardzo ciekawych projektów wszystkich stworków, które rodzina Num Nomsów reprezentuje. Tada! Pozdrawiam, cześć!